Tak jest. Ale nadal Tomczak, nadal Rozum. Później się zmieniło. To to, to, to czas. Pa!
Spokojnie, bo to młody chłopaczek.
Pamiętaj rękoma lewy, lewy, nie? Drugie łapki.
Dobrze, Tomek, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Super, dobrze, Tomek. Tak jest, dobrze.
Tak jest. Jak dokręci tego lewego sierpa, to będzie fajnie na szczękę.
Super.
Dawaj tymi prostymi, dobrze.
Mocno bije, ale wejdź pod te strzały, na początku przytrzymaj.
Dobrze, dobrze.
Po jego strzale, po strzały, po jego strzale
Dobrze, dobry dół.
Oktagon numer trzy.
dobrze.
Patryk Andrzejczuk ma minutę na stawienie się.
Lewa pracuje!
Pracuj, Tomek, pracuj ciosami prostymi.
Lewy, lewy. Dawaj!
Wejdź pod jego prawy, a będzie bił, uderz na bezpośredni prawy, tak samo.
Dobrze, dobrze.
Tak jest, tak jest.
Pracuj, Tomek, prostymi ciosami, lewa ręka chodzi.
Tak jest, tak jest.
O właśnie, chodzi ta lewa ręka. Chodzi ta lewa ręka, bo chodzi każdy cios, dobrze.
Ale spokojnie, Tomek, masz czas. Ale czas nie ruszył.
Chodzi sobie, chodzi, prawa ręka przyklejona.
Tak jest, dobrze, Tomek, pracuj ta lewa ręka, Tomuś, pracuj tą lewą ręką, bo chodzi każdy ten lewy. Pracuj, pracuj śmiało.
Tak jest!
O widzisz, widzisz?
Poczuł go, poczuł go!
To co mówię.
Ale spokojnie, spokojnie, Tomek. Spokojnie, pracujesz.
Tak jest.
Nie poddaj się.
Tomek, Tomek, lewa ręka wchodzi. Bij lewą ręką i dołóż coś do tej lewej ręki, prawy albo lewy. O widzisz, o to chodzi. Nie pojedyncze ciosy.
Ale spokojnie, nie pochylaj się, nie pochylaj się.
Kombinacje.
I weź teraz proste, lewy, prawy, prosty.
Dobrze, tak.
Bo ma wolne strzały, ma wolne strzały.
Dawaj, dawaj. O widzisz. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, o widzisz.
Dobrze, pociąg, dawaj pociąg, pociąg.
Tak jest, dobrze. Dawaj, Tomek.
Ale spokojnie, nie celuj.
Dawaj, Tomek, tak, dobrze.
Spokojnie, spokojnie.
Dobrze. Dobrze, dawaj, Tomek, dobrze, Tomek.
Spokojnie, Tomek, wszyscy czujesz czas.
Luźno, luźno, Tomek, oddychaj. Ręce do góry, Tomek, ręce do góry. Nie zaduj na Tak jest.
Czas. Pan Oniśk wygrywa poprzez niestawienie się przeciwnika.
I zaznacz, Tomek, pięć sekund, pięć sekund, zaznacz! Zaznacz! Prawy, bezpośredni prawy, zaznacz!
Dobrze, dobrze.
Dawaj ręce, dawaj ręce.
Weź, weź.
Pociągnij rękę, pociągnij rękę.
Minuta na stawienie się.
Tak jest, dobrze, Tomek. Pamiętaj o tej lewej ręce. O, to, to, to.
Dobrze! Spokojnie, spokojnie.
To jest to, Tomek.
I znowu se zapunktujesz dobrze, ale wyżej łapy.
Tak jest. Dobrze, Tomek, to jest to. Tak jest. Dobrze, widzisz?
Dobrze, weź ten lewy.
To co mówię, każdy lewy wchodzi.
O!
O, super!
A przejdź go do boku.
Bardzo dobrze! Tak jest! Lewa ręka pracuje cały czas! Uchodzi ten lewy!
On wpada, on wpada, on wpada.
Dobrze, dawaj Tomek! Uchodzi ten lewy dobrze! Tak jest, dobrze! Tak jest! Tak jest!
Teraz i celuj, celuj.
Zamknij, zamknij, tak jest, dobrze! Do ręki do góry!
Lata, lata, lata.
Dobrze, Tomek!
Tomek, szukaj dołu i góra, szukaj dołu i góra.
Dobrze! Dobrze robimy, Tomek!
Spokojnie, przechodzimy do lewego, do lewego przechodzimy, spokojnie. Robisz to dobrze chcesz.
Nie wdawaj się w bijatykę żadną! Swoje robi! Tak jest! O, o, o!
Dobrze, dobrze.
To jest to, już się zachwiały nogi! Dobrze, Tomek!
Zajdź go na prawo, na prawo, na prawo, na prawo zajdź.
Tomek, minuta, połowa za tobą!
I teraz jak się pan jak się pochyla, to wyciąga jest zmęczony.
Tak jest, dawaj Tomek! Dobrze, dobrze, Tomuś!
On się pochyli to mu. Tak jest, dobrze, weszło.
Pięknie, tak jest, dobrze! Dobrze! Dobrze, Tomek, ręce wyżej! Tomek, ręce wyżej! Tak jest, dobrze! Ręce do góry od razu! Nie obalaj jajka!
Zaznacz lewy, zaznacz lewy, zaznacz lewy.
Tak jest! O! Tak jest!
Dobrze.
Dobrze! Dobrze, dobrze, dobrze. Obudź się, obudź się.
Dobrze, mówiłem, że lewy, wyśpiłeś go, dobrze.
Oddychaj, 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 oddychaj. Daj, jedź, Tomek, dawaj. Dawaj, hop, lecimy. Tomek, dwadzieścia sekund twoje.
Dobra, to samo, prawy, a nie wpadaj.
Tak jest, spokojnie, Tomek, spokojnie, nie wpadaj.
Lewy, prawy, lewy, prawy.
Dobrze, dobrze, Tomek, dobrze. Dobrze, dobrze, Tomek.
I dobra, jedziemy dalej z lewym.
Tak jest.
Dalej z lewym, dalej z lewym, dawaj.
Tak, Tomek, luźno, luźno, luźno. Tak jest, Tomek, dwadzieścia sekund, został, koncentracja pełna. O, widzisz, dobrze.
Tomuś, spokojnie, piętnaście sekund, tak jest.
dziesięć sekund. Nie wpychaj się, nie wpadaj.
Nie wpychaj się.
Swoje, swoje już.
Tomek, dziesięć sekund.
Do oktagonu numer trzy poprosimy pana prezesa Sławomira.
Tomek, dziesięć sekund. Ręce do góry, Tomek! Ręce do góry, Tomek, nie przebijaj. Dobrze. Poślizgnął się, nic nie było. Czas. Dobrze. Super, dobrze, Tomek.
Poczekaj, że już go.
Już idziemy. Już idziemy.